Jesteśmy na Wydziale Elektrycznym Politechniki Warszawskiej. Jest to jeden z największych i najstarszych wydziałów Politechniki. Obchodziliśmy niedawno stulecie tego wydziału. Kształcimy studentów na czterech kierunkach: na elektrotechnice, elektromobilności, informatyce stosowanej i automatyce i robotyce stosowanej. W tych wszystkich obszarach prowadzimy również badania naukowe. Dlatego jesteśmy bardzo zadowoleni, że udało nam się nawiązać współpracę z firmą Lenovo, która jest jednym z liderów technologicznych, jest jednym z największych producentów i dostawców rozwiązań informatycznych. Będziemy w naszych badaniach wykorzystywać sprzęt dostarczany przez Lenovo, specjalne okulary do rozszerzonej rzeczywistości i mamy również nadzieję, że dzięki tej współpracy będziemy mieli możliwość nie tylko poszerzyć nasze badania naukowe, ale również większe szanse na wdrożenie tych rozwiązań w gospodarce i w otoczeniu społeczno-gospodarczym.
Jesteśmy w Laboratorium Aparatów Elektrycznych i Procesów Łączeniowych Instytutu Elektroenergetyki na Wydziale Elektrycznym Politechniki Warszawskiej. Laboratorium, zwane kolokwialnie zwarciownią, powstało w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku i składało się z już nieistniejącego generatora zwarciowego o mocy dwieście pięćdziesiąt megawoltamperów i istniejących do dziś dwóch układów zwarciowych, jeden sieciowy o mocy półtora megawoltampera i układ syntetyczny w oparciu o baterię kondensatorów. W laboratorium oprócz prac badawczych i badawczo-rozwojowych prowadzimy także proces kształcenia przyszłych inżynierów. Ten proces na Wydziale Elektrycznym prowadzimy na różnych specjalnościach. Posiadamy kilkadziesiąt stanowisk laboratoryjnych, które zbudowane są w oparciu o już istniejące, odnowione stanowiska oraz w oparciu o nowe techniki cyfrowe. Motywem przewodnim prowadzonych zajęć laboratoryjnych są głównie procesy łączeniowe, zarówno przy prądzie przemiennym, jak i stałym, badania i diagnostyka aparatów i urządzeń elektrycznych, pomiary próżni oraz różnego rodzaju mechanizmów i napędów stosowanych w aparatach i urządzeniach elektrycznych. Oprócz zajęć dydaktycznych prowadzimy także prace badawcze i badawczo-rozwojowe, które polegają między innymi na różnego rodzaju badaniach konstruktorskich aparatów i urządzeń rozdzielczych, na badaniach układów i mechanizmów stykowych oraz do napędów aparatów próżniowych. Prowadzimy różnego rodzaju badania związane z łączeniem prądu zarówno przemiennego, jak i stałego. Inżynierowie stają przed wyzwaniem związanym z koniecznością rozwijania nowych umiejętności, aby sprostać coraz większym wymaganiom rynku pracy.
Wirtualna rzeczywistość oferuje nieskończone możliwości tworzenia nowych produktów, takich jak kursy multimedialne, wirtualne laboratoria i współdzielenie tych zasobów, które można wykorzystać w formalnych kursach edukacyjnych, organizacji staży, a także na końcowym etapie na dużo lepszej współpracy z przemysłem. W maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku dzięki uzyskaniu grantu z Ministerstwa Edukacji i Nauki rozpoczęliśmy w Instytucie Elektroenergetyki Politechniki Warszawskiej projekt pod nazwą Virtual Electrical Switchgear. Głównym celem projektu jest opracowanie i wdrożenie innowacyjnej platformy do treningu kognitywnego z wykorzystaniem technologii wirtualnej i rozszerzonej rzeczywistości dla wirtualnego laboratorium urządzeń elektroenergetycznych. W wyniku realizacji projektu powstanie innowacyjna aplikacja wykorzystująca technologię V R i przeznaczona do nauki budowy i działania rozdzielnic średniego napięcia oraz aplikacja na urządzenia mobilne wykorzystująca technologię A R. Ponadto dzięki realizacji projektu nastąpi przełomowa zmiana jakościowa w zakresie nauczania budowy urządzeń elektroenergetycznych, jak i zmiana w podejściu do prowadzenia zajęć laboratoryjnych. Stworzone modele cyfrowe urządzeń znajdą zastosowanie na przykład w symulacjach komputerowych, gdzie badane są zachowania poszczególnych elementów modelu na określone wymuszenia fizyczne, na przykład wysokie prądy czy napięcia. Współcześnie zachodzące codzienne zmiany technologiczne niosą ze sobą nowe wyzwania dla nauki, wiedzy czy rozwoju kariery. Powszechna pandemia wirusa COVID przyspieszyła tylko te zmiany. Współpraca z takimi partnerami jak Lenovo, który dostarczy nam urządzenia do realizacji tego projektu, ułatwia sprostanie temu scenariuszowi.
Aktualnie znajdujemy się na terenie laboratorium Instytutu Elektroenergetyki Wydziału Elektrycznego Politechniki Warszawskiej. Laboratorium wyposażone jest w tester pracujący w czasie rzeczywistym, który pozwala na wykonywanie testów szeroko rozumianych układów automatyki zabezpieczeniowej. Laboratorium zostało sfinansowane ze środków własnych czterech zakładów wchodzących w skład Instytutu Elektroenergetyki, środków ogólnych Instytutu Elektroenergetyki oraz grantu finansowanego przez Radę Dyscypliny. Znajdujący się w laboratorium symulator pracujący w czasie rzeczywistym sterowany jest za pomocą zewnętrznych komputerów dostarczonych przez firmę Lenovo. Symulator czasu rzeczywistego funkcjonuje w pętli sprzężenia zwrotnego. Pozwala na testowanie zaawansowanych układów automatyki zabezpieczeniowej i odzwierciedlenia ich działania w zasymulowanym systemie. Symulator pracujący w czasie rzeczywistym pozwala na odzwierciedlenie działania systemu elektroenergetycznego i pozwala na uwzględnienie w działaniu tego systemu elementów, które testujemy. Jeżeli mamy urządzenie zabezpieczeniowe i ono jest podłączone do takiego systemu czasu rzeczywistego, pozwala nam jego zachowanie yy, sprawdzić działanie szerszego wycinka systemu elektroenergetycznego. Sprawne i skuteczne dostarczenie i pewne dostarczenie energii elektrycznej uzależnione jest po części od zach- sprawdzenia zachowania urządzeń zabezpieczeniowych, które w tym systemie pracują. Tak? I ich wpływ, ich działanie determinuje zachowanie tego systemu elektroenergetycznego. I teraz zachowanie tego systemu elektroenergetycznego e, wpływa na szereg innych elementów, które w tym systemie się znajdują. I jeżeli my jesteśmy w stanie zasymulować tak szeroki system z wieloma elementami, jesteśmy w stanie potwierdzić, że dane urządzenie zainstalowane w tym, a nie innym punkcie systemu elektroenergetycznego będzie działało we właściwy sposób, nie spowoduje na przykład zbędnego wyłączenia linii, która przesyła dużą ilość energii do odbiorców. Sercem systemu jest jednostka centralna wyprodukowana przez firmę R T D S, w której znajduje się duża ilość procesorów, które są w stanie wykonywać skomplikowane obliczenia, e, obliczenia różniczkowe. Tak? Za pomocą jednostki centralnej jesteśmy w stanie wykonywać obliczenia, które pozwalają na wykonywanie symulacji w czasie rzeczywistym. Tutaj przede wszystkim, e, przede wszystkim problem polega na tym, że mamy urządzenie, które mamy system, budujemy system, w którym mamy wiele elementów, które wchodzą między sobą w interakcję. I teraz nasze urządzenie pozwala na tworzenie przebiegów prądów i napięć, które wpływają na szereg elementów, które są w tym systemie. My nie testujemy jednego wybranego elementu, tylko testujemy cały układ. Pokazujemy w tym układzie, jak działa ten nasz, ten nasz system. Tak? I jaka jest interakcja tego naszego elementu, który sobie wynieśliśmy, rzeczywistego, bo możemy podłączyć rzeczywisty element i on będzie rzeczywistym elementem. Jego działanie będzie, nie będzie odwzorowywane symulacyjnie, tylko będzie odwzorowane w rzeczywistości, tak jak on działa. I jego działanie będzie wpływało na inne elementy, które się znajdują w tym naszym zasymulowanym systemie.
Wdrożone komputery rodziny Think to urządzenia o bardzo dużej wydajności, niezbędnej do szybkich obliczeń w czasie rzeczywistym. Warto wspomnieć o tym, że komputery będą wykorzystywane nie tylko w procesie badawczym, ale również w trakcie zajęć ze studentami, stąd muszą charakteryzować się ponadprzeciętną wytrzymałością i bezawaryjnością. Wszystkie komputery ThinkPad i ThinkBook są certyfikowane zgodnie z normami militarnymi. Współpraca technologiczna w innowacyjnych projektach edukacyjnych to bardzo ważna część misji Lenovo. Jesteśmy dumni, że możemy uczestniczyć w tym projekcie, a produkty Think wspierają transformację cyfrową sektora edukacji oraz pomagają w nowoczesnym kształceniu polskich inżynierów.